Siemaneczko, widzowie, dziś jest mega dużo odcinków, jest tak fajnie dla was. I przypominam o łapce w górze, a teraz możemy, wiecie, w co pograć? O, w to, co teraz widzicie. Czyli Labirantofobia. Zdrówko mojej świnki morskiej. To szybko się kończy. Poczekam aż sobie. Labirantofobia. Rozdział pierwszy. Robiłem już to chyba 7 razy, czy 5. Biorę klucz. Otwieram. Idę po łom. Idę, a tam jakby coś, to nic nie ma. Tylko możecie się tu zesrać, bo tu jest strasznie trochę. A tu zawsze musimy wejść, o tu obiecane do pracy. Bierzemy. Daj mu, przygazuj, proszę. Jak dziś wracałem w ogóle do szkoły, to zobaczyłem Porsche i krzyknąłem: daj mu, daj mu, przygazuj, proszę. I mój brat powiedział: łutu tu tu, łutu tu tu. I on tak wtedy przygazował. Dobra, a tu my wchodzimy, o, tam jest praca, a tędy się nie da, chyba że się da. Nie da się. A tam jest przejście. Obiecane sprawdź miejsce pracy. Okej.
Teraz wchodzimy do klepy, a tu nic nie ma. Do klapy. A tu jest piwnica. Tu po prostu, wiecie, co macie zrobić, jak będziecie w to grali? Po prostu idziecie, idziecie. Idziecie, idziecie, tu nie patrzcie na obrażę, bo trochę straszne. A ten już nie przejmujcie się tym. A my mamy wejść o tu. Jak już tu weszliśmy, to potem mamy iść tam. Nie bójcie się, to stamtąd. A tu już jest... Wygląda jak Wednesday, ale... O nie, no nie, no mój przycisk się popsuł. Nie ma jumpscare'ów, nie bójcie się XD. A nie, nie ta strona. Nie warto sprawdzać, gdzie tam jest. Bo i tak będzie. Patrzcie, za chwilę wyjdzie. Patrzcie. To ta mała parówka. A jakby coś, to chodzić nie potrafi, patrzcie. Tak by... Dobra. Już mamy to, to na to nie pójdzie. Ale patrzcie, to zaraz będziemy musieli zrobić. I mamy przejście. I już przeszliśmy. Jak zrobić? <clears throat> Napiję się. Kolejny odcinek będzie jutro z Pet Simulator Go. A ten niedługo się już kończy, raczej jeszcze trochę, jeszcze długo. A to mamy, ale nie zauważyliście, że mam nowego skina. Wcześniej miałam trochę innego, bez czapki i bez takich włosów i bez tego, i bez tego, i bez tego, i bez tego. Wszystko inne. Co jest? O, o, o. Tu. Dobra.
O, tu jest najgorzej. Powiem wam. O tu, jak nie wiecie, gdzie będziecie musieli iść, ale poczekajcie, bo to dopiero będzie początek. To jest 5 poziomów, a ja te 5 poziomów zrobię w jakieś 3 minuty. Czy w 5, nie wiem, jeszcze gram długo. A tu po prostu na tym Labiryntofobia idziemy od razu po prostu ciągle prosto. Jak tu są, to nie, to musimy, jak tu, to nigdzie tam nie skręcamy. O tu idziemy, kolejny raz w dół, kolejny raz w dół i mamy już poziom drugi. A tego to ja zbytnio już nie ogarniam. Najgorszy to chyba jest poziom trzeci. I za chwilę będzie jumpscare. Przestraszcie się. Dobra. Nieważne. O tu. Jezu. Jakby coś, to tu jest ciemno jak w D. Muszę bardzo ustawić ten dobry telefon. Czemu on pada? Musimy przejść tu. Jak będzie księżyc, to musimy przejść wtedy tu. Chyba, nie wiem. Nie. Tu nie ma. Gdzie? A. Coś to tyłem trochę łatwiej się... O, tu. Patrzcie. Mamy tutaj od razu tył. Poziom trzeci. Już to jest. Ja nawet nic nie widzę. O, patrz. Coś jeszcze coś widzę. Cyk. Tu po prostu chodźcie. A jak tu już pójdziecie i tam zobaczycie coś takiego, to nie wiem co, ale coś na pewno. A nie mówię, że ten poziom jest najgorszy. I krócej to jest w niego zrobiłem w minutę. Szkoda, że tu nie ma światełka. Gdzie coś jest? Ja chodzę byle gdzie. Jak jest już to, to musimy nie wiem gdzie.
O, coś tu... O nie. Ślepy zaułek tam, gdzie już byłem. Może on do mnie zadzwoni. Zamknąłem się gdzieś XD. Nie widzę tego poziomu. O, przejście. O, jest. Dobra, poziom czwarty. Pójdziemy do poziomu. Dobra, muszę to zrobić w 5 minut. O, tu niedługo będzie jumpscare, nie przestraszcie się, proszę. A tu już będzie przejście, które musimy przejść i tam gdzie jest księżyc, to zawsze będzie jumpscare.
Don't say I didn't warn you.
Wyjdź stąd. Tu gdzieś w tamtym miejscu było, pamiętam. Gdzieś koło księżyca, tak. O, gdzieś tam musimy pójść dalej. Co to ja za chwilę przyjdę. Może coś sobie popatrzeć, jak się nazywam i możecie mi dodać.
No, o tutaj popierdala tego to
Tata, tata, to podobno miasto.
Z tej strony.
Chcę, że już jestem. Muszę ustawić. Dobra, powiem, patrzcie. To są backroomsy, co nie? Jesteśmy w backroomsy. Zawsze tu idziemy, co nie? Jakie bo nie wiem, czy... O, dobrze. Teraz o tu mamy przejść. Czarne miejsca są ogólnie... Tu nie ma żadnego jumpscare'a. Przepraszam. A tu gdzieś... Tu jest chyba... A nie, jednak nie ma.
To to robić, patrz, to
Lepiej... Gdzieś to tam chyba ma... Nie, o tam muszę iść.
Palić, patrz, tutaj robić.
I będzie dobrze. Będzie dobrze. A w sumie nie będzie dobrze. Już to dawno nie grałem. Dobra, teraz muszę tu wejść.
Zębatkę jakby tak samo tutaj
I w ogóle zostawcie lajka. I suba. Nienawidzę tego miejsca. Bo to mówi help me.
To jest po tam bardzo chodzi.
Się boję, że na chwilę ktoś na mnie biegnie.
Zostawić tak będzie, wiesz, nawet z tyłu tutaj patrzę, to byś miał na tym samym etapie zakończone, wiesz, ręce, nie? Wiesz, o czym mówię, patrz, tutaj można zostawić, ja na razie tutaj ci nie tykam, bo to bez sensu.
Nie, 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 bo tu się i tak boli, kurwa.
Tak, tutaj można by było na przykład ściany tutaj,
Gdzieś tam jest takie czarne pomieszczenie.
można by było zostawić.
Ja tu muszę pójść. A jak będzie już to, to jesteśmy już blisko.
Tutaj też można by było zostawić, wiesz, i znowu tutaj porobić. Tylko wytoczyć pozabierać ładnie, nie? Tak po całości porozrzucać to, wiesz o co chodzi?
Dobra.
No, Jak ściniujesz, to
Widzisz?
Tu chyba muszę.
wyjdzie.
Jak się ścieniuje, to wyjdzie taką całość, ale później będzie złożone do takich zębatek, bo ta zębatka zejdzie.
Tu nic nie ma.
Tak samo jak tutaj poszliśmy w te sprężyny. Wiesz, o co chodzi? Tu robimy sprężyny, a tutaj tniemy zębatki. Żeby nie, bo to tutaj będziemy wymyślać, wiesz, jak śrubki to
Dobra, widzowie, to już jest koniec. Mam nadzieję, że trochę wzięliście z tej gry i życzę wam miłego weekendu i jutro będzie kolejny odcinek o jakieś 15, 16, taka gdzieś. 14, 16, taka na pewno musi być.